Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zrobić przebudzenie Jennifer Walters. Zapraszam do oglądania. Na samym początku lecimy do sklepowej Sadyby, tak aby odwiedzić jej rezydencję. Gdy już to zrobimy, w następnym kroku, czyli nowej grze, lecimy na rezydencję Duma oraz likwidujemy trzech pomagierów. Gdy już zlikwidujemy pomagierów, pozostaje nam lecieć w prawy dolny róg mapy, to aby użyć emotki po rozwaleniu wazonu. Jeśli filmik Ci się podobał, nie zapomnij zlajkować go oraz zasubskrybować kanału.